Komu zawdzięczamy wszystkie łaski, przez które do nieba dostać się możemy, aby tam zażywać szczęścia przechodzącego pojęcie ludzkie i zażywać go nie jeden rok, ale przez wszystkie wieki wieków. Wszystko to zawdzięczamy Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Pobożni czciciele Najsłodszego Serca Jezusowego znajdą w tym dziełku trzydzieści trzy rozmyślania, mające na celu pobudzić nas do coraz lepszego poznawania najdroższego serca Pana Jezusa, a przez to do coraz silniejszego rozniecenia we własnych sercach świętej miłości Boga przy tym ognisku Bożej miłości ku nam, jakim jest serce Zbawcy i Pana naszego. Poznaj Najświętsze Serce Pana Jezusa. Oto trzydzieści trzy rozmyślania dla Jego czcicieli. Książka oraz audiobook dostępne na stronie na jej głowie kropka p l. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje Przewodnik dla młodzieży na drodze pobożności chrześcijańskiej. Dzieło to wiele lat temu napisał przyjaciel młodzieży, święty Jan Bosco. Rozmyślanie o piekle. Panie Boże, żałuję z całego serca, że Cię obrażałem. Dopomóż mi łaską swoją, bym dobrze zrozumiał prawdy, które będę rozmyślał, i zapal me serce miłością ku Tobie. Najświętsza Panno Maryjo, Aniele Stróżu, święci i święte w niebie, przyczyńcie się za mną. Piekło jest miejscem kary, przygotowanym przez sprawiedliwość Bożą dla tych, którzy w grzechu śmiertelnym umierają. Pierwszym cierpieniem potępieńców jest kara zmysłów w nigdy nieustającym ogniu piekielnym. Ogień ten przenika oczy, usta, całe ciało. Każdy zmysł osobno cierpi. Oczy są zaciemnione dymem i ciemnością, przerażone widokiem szatanów i potępieńców. Uszy są trapione ciągłym krzykiem, płaczem, bluźnierstwami.
Powonienie drażnione nieznośnym zapachem siarki, straszliwe pragnienie i głód dręczące podniebienie. Okrutny bogacz błagał o kroplę wody i tej mu odmówiono. Trapieni pragnieniem, paleni nieznośnym ogniem, płaczą i ryczą potępieni nieludzkimi głosami. O piekło, piekło, jakże nieszczęśliwi są ci, co wpadli w Twe otchłanie. Powiedz, mój drogi, gdybyś w tej chwili umarł, dokąd by poszła dusza Twoja? Jeżeli teraz nie utrzymasz palca nad płomieniem świecy, jeżeli mała iskra na ręku wydobywa ci z piersi okrzyk bólu, jak będziesz mógł wytrzymać w pożerającym ogniu piekielnym? Rozważ teraz, synu ukochany, jak straszne wyrzuty szarpać będą duszę potępieńca, wnosząc piekło w pamięć, umysł i wolę tego nieszczęśliwego. Dręczyć go będzie wspomnienie, że potępił się dla marnej, przemijającej rozkoszy. Ta myśl nie da mu spokoju. Pismo powiada, gdzie ich robak nie umiera, a ogień nie gaśnie. Wspomnij na te dni, miesiące i lata dane mu przez Boga dla jego zbawienia, na przykłady kolegów, na tyle postanowień uczynionych, a niewykonanych. Tkwić mu będą w pamięci kazania słyszane, wskazówki spowiednika, dobre natchnienia do poprawy życia. I na te wspomnienia wyć będzie z rozpaczy i żalu, że tyle środków i sposobności do zbawienia roztrwonił. Wola nie dozna żadnego zadowolenia i pogrążona będzie w ostatecznej rozpaczy. Umysł nie zazna spokoju, poznawszy, co utracił. Dusza bowiem, stając na sąd, ujrzała piękność Bożą, poznała Jego dobroć, skosztowała na chwilę rozkoszy nieba, słyszała cudne pienia anielskie. Co za rozpacz na myśl, że to wszystko stracone i to stracone na zawsze. Kto zniesie ten ból, ten żal, tę rozpacz?
Mój drogi, który teraz tak mało dbasz o Boga i niebo, jakże ci się otworzą oczy, gdy ujrzysz swoich kolegów, dziś może uboższych i mniej wykształconych od ciebie, triumfujących w Królestwie Niebieskim. Podczas gdy ty odpędzony zostaniesz od bramy niebios i pozbawiony towarzystwa Najświętszej Panny i świętych w niebie. Więc póki czas, czyń pokutę, nie czekaj, aż będzie za późno, ale w tej chwili nawróć się do Boga. Kto wie, czy to rozmyślanie nie jest ostatnim wezwaniem cię przez Boga do poprawy życia. Lękaj się, że jeżeli zatwardzać będziesz serce swoje, Bóg cię opuści i zginiesz na wieki. Litości Jezu, zachowaj mnie od piekła. Wysłuchane treści pochodzą z dzieła Przewodnik dla młodzieży na drodze pobożności chrześcijańskiej autorstwa Przyjaciela Młodzieży, świętego Jana Bosko. Pełna wersja audiobooka oraz wersja książkowa dostępne na stronie na jej głowie kropka p l.